O bałagan w mieszkaniu, o niezapowiedziane wyjście z kolegami, gdy ty czekałaś z kolacją, o przeoczenie daty waszej rocznicy. Niezależnie od tego, czy spotykacie się miesiąc czy trzy lata, na pewno raz na jakiś czas zdarzają się wam kłótnie. I dobrze. Wymiana zdań, nawet ta ostra, czasem może pomóc i oczyścić atmosferę. Konflikty i kłótnie w związku stanowią element każdej poważnej relacji. Zdarzają się zarówno wśród młodych osób budujących dopiero swoje związki, jak i wśród bardziej doświadczonych par. Warto podkreślić, że nie wszystkie konflikty stanowią zagrożenie dla relacji. Kiedy więc kłótnie są zdrowe dla partnerskich relacji, a kiedy zagrażają związkowi? W jaki sposób możemy im zaradzić i jak godzić się po kłótni? Czy kłótnie są w ogóle potrzebne? Większość z nas nie lubi się kłócić i stroni od sytuacji konfliktowych w codziennym życiu. Zdarza się jednak, że nawet mimo najlepszych chęci mamy trudność w opanowaniu emocji i kłócimy się z ukochaną osobą. Częste sprzeczki w związku nie muszą jednak od razu świadczyć o poważnym kryzysie i nie zawsze są symptomem gasnącej więzi. Niekiedy wręcz stają się one zalążkiem zmian, cementujących związek i poprawiających relacje z partnerem. Co oznaczają częste kłótnie w związku? Z jednej strony mogą one świadczyć o postępujących różnicach między partnerami, a z drugiej pozwalają oczyścić atmosferę i wyrzucić z siebie tłumione emocje. Konfrontacje, o ile oczywiście nie towarzyszy im przemoc fizyczna i psychiczna, mogą tym samym poprawić relacje partnerskie. Z tego względu uważa się, że kłótnie w związku bywają potrzebne. Niekiedy twierdzi się wręcz, że to związek bez kłótni jest większym zagrożeniem dla partnerów niż relacja, której towarzyszą konfrontacje. Brak kłótni może świadczyć o przykładowo tłumieniu emocji partnerów, wyidealizowanym obrazie drugiej osoby, wzajemnym strachu przed odrzuceniem, czy wręcz o zaniku więzi i rosnącej obojętności na partnera. Wszystkie te czynniki stanowią zagrożenie dla przyszłości relacji. W związkach, w których pojawiają się kłótnie, często towarzyszy poczucie bliskości z partnerem. Emocjonalne reagowanie podczas konfrontacji świadczyć może o przywiązaniu do drugiej osoby. Oczywiście przebieg kłótni i skutki sytuacji konfliktowych są różne w zależności od czynników osobowościowych par czy stażu związku. Kłótnie na początku związku mogą mieć inny przebieg niż konfrontacje doświadczonych małżonków. Choć nieprzyjemne sprzeczanie się między partnerami zdarza się z różnych powodów, mogą na przykład być wynikiem różnic w charakterze, wynikać z innego spojrzenia na przyszłość związku, czy być efektem odmiennego światopoglądu partnerów. To warto zwrócić uwagę na pozytywne aspekty związane z takimi konfliktami. Chodzi tutaj przede wszystkim o oczyszczenie atmosfery w związku i poprawienie wzajemnej komunikacji. Sztuka godzenia się po kłótni bywa z kolei cenną lekcją kompromisu i wsłuchiwania się w potrzeby partnera.
Wszystkie te czynniki odgrywają istotną rolę, zwłaszcza w przypadku kłótni, które nie są związane z bardzo poważnymi kwestiami i nie są wynikiem wielu lat wzajemnych zaniedbań. Kłótnie zdarzają się w każdym związku i nawet najlepiej dobrana para nie uniknie sytuacji konfliktowych. Ważna jest jednak umiejętność reagowania na nieporozumienia i konfrontacje. Czy kłótnie są lepsze niż ich brak? Najczęściej tak. Jeżeli się kłócimy, to znaczy, że nam zależy. Próbujemy coś z tym zrobić, więc jest to element działania. Oczywiście zdarza się, że kłótnie są destrukcyjne. Jeśli jest ich za dużo, jeśli w trakcie dzieją się rzeczy, które niszczą relacje, na przykład krytyka, poniżenie drugiej strony. To nie prowadzi do niczego dobrego. Warto zdawać sobie sprawę z tego, że kłótnia może być energią dającą szansę na to, żeby otworzyć się przed partnerem i zakomunikować coś ważnego. Pokazać coś nie tylko za pomocą słów, ale też emocji i zaangażowania. Ale jednak kłótnie nie zawsze są dobre. Oczywiście, nie każda kłótnia przynosi coś dobrego. Te niedobre często są wynikiem tego, że nie umiemy mówić o swoich potrzebach i pragnieniach. Pokazują, że mamy kłopoty w komunikacji. Kiedy czujemy, że tak jest, warto przyjrzeć się, o co tak naprawdę nam chodzi. Bo czasami nie bardzo zdajemy sobie sprawę z tego, co jest dla nas ważne. Sposoby na to, aby wymiana zdań wyszła Wam na dobre. Pomyśl, dlaczego się kłócisz. Zacznijmy od podstaw. Przyznaj sama. Nie po to, by zawsze wychodziło na twoje. Kłócisz się, bo zależy ci na swoim partnerze. To, jak postąpi w danej sytuacji, nie jest ci obojętne. Taka dyskusja jest więc naturalnym elementem w związku, a nieporozumienia mogą wyjść wszystkim na dobre. Słuchaj i bądź słuchany. Podczas kłótni emocje biorą górę. Każdy głośno mówi, co myśli i czuje, starając się nie dopuścić do głosu drugiej strony. Jak już druga strona coś powie, to najczęściej wzmaga to negatywne emocje u pierwszej i tak się coraz bardziej nakręcamy. Nie przerywajcie sobie nawzajem, niczego nie dopowiadajcie, nie przewracajcie oczami. Uważnie słuchajcie i starajcie się zrozumieć, wczujcie się w emocje partnera. Z czymś się nie zgadzasz? Mów o tym od razu. Lubisz zaczynać kłótnie z nudów o coś, co wydarzyło się tydzień temu? Nie tędy droga. Każdy problem warto rozwiązać od razu. Jak mówią badania, jedną z gorszych rzeczy jest odwlekanie rozwiązania problemu i wyjaśnienia go. Zamiast mówić ty, zacznij mówić ja. Co robisz, gdy zaczynacie się kłócić? Startujesz z wyrzutami typu bo ty zawsze, to twoja wina. Jeśli tak, najwyższy czas to zmienić. Mów o sobie, o tym, co czujesz, o tym, czego ci potrzeba. Nie tylko dlatego, bo domyśl się nie działa. Na przykład, czuję się bardzo źle, kiedy spóźniasz się na spotkanie. Myślę wtedy, że masz ważniejsze sprawy na głowie. Wczoraj podczas obiadu z rodzicami nie zwracałeś na mnie uwagi, czułam się z tym źle. Pamiętaj, żeby mówić o konkretach. To ważne, szczególnie w przypadku kobiet. Mamy tendencję do rozliczania partnerów za każdym razem za kilkanaście ostatnich lat życia. Tymczasem wystarczy powiedzieć. Niektóre sprawy po prostu nie są warte długich i skomplikowanych emocjonalnie dyskusji.
Nie strzelaj focha. Czy większość waszych kłótni kończy się na twoim wychodzę, gdy trzaskasz drzwiami? Jeżeli tak, zmień to. Nie krzycz, że jeżeli partner czegoś nie zrobi, to się zemścisz. Nie używaj dzieci jako karty przetargowej. Ani zwierząt, ani żadnych przedmiotów. Nie krzycz, że odejdziesz. Nie wychodź, nie trzaskaj drzwiami. Skoro się kłócicie, dyskutujecie, to znaczy, że zależy wam na tym związku. I pamiętaj, foch, czy nieodzywanie się kilka dni to forma znęcania się psychicznego, a tego chyba nie chcesz robić osobie, którą kochasz. Poza tym zbyt często obrażanie się po jakimś czasie po prostu przestaje działać i bardziej denerwuje niż wzbudza współczucie czy wyrzuty sumienia. Podobnie jest z płaczem, który za pierwszym i drugim razem wzrusza, a później przechodzi już do porządku dziennego i raczej denerwuje. Proś o wybaczenie i sama przebaczaj. O czym powinnaś pamiętać kłócąc się? O tym, że osoba, której właśnie patrzysz w oczy i wykrzykujesz złe słowa, cię kocha. Nie warto więc blokować swoich myśli związanych z godzeniem się, nawet jeżeli nadal jesteś na nią bądź na niego zła. Każda kłótnia musi mieć swój koniec. Jeśli widzisz, że partner łagodnieje, szuka kompromisu, to mu pomóż. Też zejdź nieco z tonu, uśmiechnij się, zacznij negocjować, a nie forsować swoje zdanie na siłę. W końcu nie zawsze musisz w stu procentach stawiać na swoim i mieć rację. Jeśli przeprasza, to po prostu daj się przeprosić. Bez ale, bez stawiania warunków. Pamiętaj, że kłócić trzeba się mądrze, a zawarcie kompromisu to najlepsze rozwiązanie, nawet jeśli nie jest do końca po twojej myśli. Na tym właśnie kompromis polega. Jak rozmawiać po kłótni? Przebieg kłótni jest zależny od wielu czynników. Nie zawsze dobre chęci jednego z partnerów pozwalają na rozwiązanie konfliktu. Czasem jednak trzeba zdecydować się na wykonanie pierwszego kroku, aby uzdrowić relacje w związku. Po kłótni przychodzi zwykle czas na godzenie się. W niektórych przypadkach okres ten jest poprzedzony tak zwanymi cichymi dniami, kiedy partnerzy nie odzywają się do siebie i starają się siebie unikać. Nierzadko jednak partnerzy przepraszają się wzajemnie niedługo po kłótni i starają się przypieczętować zgodę, na przykład wspólną kolacją czy seksem. Rozmowy po kłótni bywają z początku kłopotliwe, jednak warto od razu postawić na szczerość, obdarzając partnera zaufaniem. Z pewnością nie warto rozpamiętywać minionej kłótni, ale też nie powinno się przechodzić nad nią do porządku dziennego, jakby w ogóle nie miała miejsca. Dobrze jest również poczekać, aż po obu stronach opadną emocje. Rozmowa po kłótni powinna przebiegać w przyjaznej atmosferze, bez niepotrzebnych napięć, które mogłyby nasilić konflikt. Toksyczne kłótnie zazwyczaj nie kończą się rozwiązywaniem problemów, lecz eskalują napięcie i różnice między partnerami. Nie prowadzą też do żadnych konstruktywnych rozwiązań. Jeśli chcemy tego uniknąć, powinniśmy nastawić się na szczerą, długą rozmowę, w trakcie której w sposób otwarty będziemy mówili o naszych problemach.
W trakcie takiej rozmowy partnerzy zwykle wspólnymi siłami szukają rozwiązań. Godzą się na kompromisy i pozwalają drugiej stronie na swobodne wyrażanie uczuć, nawet tych najbardziej bolesnych. Ważnym elementem konstruktywnych rozmów prowadzonych po kłótni jest wyrozumiałość partnerów. Powinna być ona dwustronna, to znaczy każdy z partnerów z życzliwością i empatią wsłuchuje się w to, co mówi druga strona, starając się na podstawie tego wyciągnąć określone wnioski, istotne w kontekście przyszłości związku. Podsumowując, dopóki kłócicie się z szacunkiem, rozmawiacie, negocjujecie, tłumaczycie, nawet denerwujecie się na siebie czy podnosicie głos, wszystko jest okej. Po prostu zależy wam na sobie i dlatego pewne rzeczy bolą. Jeśli chcemy zaradzić sytuacjom konfliktowym, powinniśmy na co dzień dbać o pielęgnowanie naszych relacji z partnerem, dużo ze sobą rozmawiać i wspólnie spędzać czas. Ważne jest także, aby wprost mówić o swoich problemach, wątpliwościach, oczekiwaniach i potrzebach. Nawet w najlepszym związku zdarzają się kłótnie. W niektórych przypadkach sytuacje konfliktowe zaczynają się jednak pojawiać z coraz większą częstotliwością. Ciągłe kłótnie w związku mogą być jednak symptomem bardziej poważnych problemów i świadczyć o długotrwałych, wzajemnych zaniedbaniach. Gdy partnerzy kłócą się o byle co i nawet w błahych kwestiach potrafią się poróżnić, to może być znak, że relacje są już poważnie zaburzone. Aby kłótnia miała sens i prowadziła do poprawy sytuacji, musi być wymianą jasnych komunikatów. Prowadźmy ją tak, żeby wyrazić swoją złość, opisać co czujemy, ale nie ranić drugiej osoby. Tymczasem ja się z wami żegnam. Jeśli chcecie docenić moją pracę, pamiętajcie o ocenieniu tego filmu i o podzieleniu się tym materiałem ze znajomymi. Do usłyszenia, cześć!